Cześć! Halo! Witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie powiemy sobie o jednym z najbardziej intrygujących tematów w języku niemieckim, czyli czasowniki rozdzielnie złożone. Po niemiecku trennbare Verben. Ok? Mam nadzieję, że to, co usłyszysz ode mnie w tym filmie, będzie dla Ciebie pomocne i pozwoli Ci zrozumieć ten film lepiej. Jeżeli chcesz otrzymać ode mnie ćwiczenia do tego tematu, zostaw mi komentarz. Oczywiście to są moje autorskie ćwiczenia, które możesz otrzymać ode mnie za darmo. Zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania mojego kanału i zapraszam Cię na film. Co to są czasowniki rozdzielnie złożone? Czasowniki rozdzielnie złożone to czasowniki, które składają się z przedrostka i czasownika. I one będą się rozdzielać. Jak możemy sobie pomóc, jak możemy sobie je rozróżnić? W większości przypadków ten przedrostek, który jest rozdzielny, będzie osobno miał jakieś znaczenie. Na przykład mamy czasownik aufstehen, czyli wstawać. I rozdzielimy go na aufstehen. I teraz stehen to jest stać, a auf to jest na przykład na. Tak? Więc auf samo w sobie ma znaczenie. Tak możemy sobie spróbować te czasowniki rozdzielne, rozdzielnie złożone rozróżnić od nieorozdzielnie złożonych, ponieważ nierozdzielnie złożone będą miały przedrostek, który samodzielnie nic nie będzie znaczył. Więc tak sobie to zapamiętajmy. Przedrostek, który ma znaczenie. Dalej. Jak używamy takich czasowników? Przede wszystkim rozdzielamy, bo rozdzielne, rozdzielnie złożone. Mamy auf i mamy stehen. Stehen jako czasownik będzie stało na drugim miejscu w zdaniu, jeżeli mówimy o zdaniu twierdzącym, tak? O naszym podstawowym zdaniu twierdzącym, w szyku prostym. Czasownik na drugim miejscu i oczywiście zawsze odmieniony, czyli jeżeli mamy stehen, no to powiemy ja wstaję, ich stehe i teraz na przykład o ósmej rano, um acht Uhr i na końcu damy auf.
Czyli czasownik stoi na drugim miejscu, a przedrostek leci na sam koniec przed kropkę, bądź przed przecinek, jeżeli będzie to już zdanie dłuższe, bardziej rozbudowane. Ale przyjmijmy sobie w tej najprostszej formie, że czasownik jest na drugim miejscu odmieniony, a przedrostek leci nam na sam koniec przed kropkę. Czyli całe zdanie będzie brzmiało Ich stehe um acht Uhr auf. Kropka. Pytania. Jak czasowniki rozdzielnie złożone będą funkcjonowały w pytaniach? Najpierw zaczynamy tak, jakby to było normalne zdanie, czyli w pytaniu, jeżeli nie ma żadnego słówka W-Fragen pytającego, na przykład was, wo, wohin i tak dalej, zdanie zaczynamy od czasownika. Weźmy sobie dalej ten przykład aufstehen, czyli zaczniemy sobie od stehst, jeżeli mówimy o osobie du. Stehst du um acht Uhr auf? Czyli stehen na początku, a auf jako przedrostek znowu na samym końcu przed znakiem zapytania. Stehst du um acht Uhr auf? Jeśli mielibyśmy pytanie, e, o której wstajesz, czyli z tym słówkiem pytającym wann, kiedy? Wann stehst du auf? Kiedy wstajesz? Wann, na drugim miejscu czasownik, stehst, osoba du i na końcu przedrostek, przed znakiem zapytania. Wann stehst du auf? Kiedy wstajesz? No i przykład innych czasowników rozdzielnie złożonych. Na przykład ausgehen, wychodzić. Hmm? I znowu możemy zobaczyć, że aus samodzielnie ma znaczenie, oznacza coś. Aus i gehen, czyli wychodzić. I na przykład, kiedy wychodzisz? Wann gehst du auf? Kiedy wychodzisz? Albo chcemy powiedzieć, każdego poranka wychodzę o siódmej rano. Jeden Morgen gehe ich, szyk przestawny, gehe ich um sieben Uhr auf. Szyk przestawny, bo najpierw mieliśmy jeden Morgen. Teraz musimy dać czasownik, żeby był na drugim miejscu, później osoba, reszta zdania i na koniec przedrostek. Czyli jeden Morgen gehe ich um sieben Uhr aus. Wychodzę każdego poranka o siódmej rano.
Anrufen, czyli dzwonić. Anrufen. Ok? I wieczorem zadzwonię do mamy. Am Abend rufe ich meine Mutter an. Anrufen. Am Abend rufe ich meine Mutter an. An na samym końcu przed kropką. Czasownik rufen odmieniony. Czasownik mitkommen, czyli iść z kimś, iść razem. Najczęściej używa się go po prostu w pytaniach, jak mówimy idę gdzieś i pytamy się tej drugiej osoby, chcesz iść z nami? Idziesz ze mną? Mhm. Czyli mamy mit i kommen. Znowu widzimy mit samodzielnie jako przedrostek ma też samodzielne znaczenie. Mit to jest z. Mhm. I pytanie, idziesz z nami? Po prostu kommst du mit? Czyli kommst, odmienione, osoba, du, kommst du i na końcu przed znakiem zapytania mit. Kommst du mit? Einkaufen, czyli robić zakupy, kupować. No i teraz na przykład takie zdanie. Liza kupuje w supermarkecie, robi zakupy w supermarkecie. Liza, na drugim miejscu czasownik, czyli kauft. Lisa kauft im Supermarkt ein. Lisa kauft im Supermarkt ein. Czyli ein idzie na sam koniec przed kropkę. Na samym końcu chciałabym Wam jeszcze podać właśnie te przedrostki, z którymi czasowniki będą stanowiły czasowniki rozdzielnie złożone. I jest to na przykład ab, an, auf, mit, nach, ein, weg, zu. Więc teraz, jeżeli wszystkie je sobie wypiszemy, wszystkie te przedrostki, zobaczycie, że tak jak mówiłam wcześniej, każdy z tych przedrostków samodzielnie ma znaczenie. I myślę, że podsumowując, to jest właśnie to, co powinniście sobie zapamiętać w rozróżnianiu ich, w odróżnianiu ich od czasowników nierozdzielnie złożonych. Że rozdzielnie złożone mają przedrostki, które mają osobno samodzielne znaczenie. Mam nadzieję, że udało mi się to Wam jasno wytłumaczyć. Nie jest to prosty temat. Możecie też spróbować z tymi czasownikami, których ja tutaj użyłam, ułożyć jakieś zdania w komentarzu i ja dla Was je sprawdzę. Jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś pytanie, jeżeli chcielibyście coś wyjaśnić, więcej o czymś powiedzieć, to napiszcie mi w komentarzu. Dziękuję Wam za dzisiejszy film, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i bis zum nächsten Mal.